Cześć, witajcie, to jest 175. wydanie marketingowego podsumowania tygodnia. Mam prośbę, napiszcie, czy mnie słychać, bo ostatnio miałem problemy z mikrofonem, także chciałbym się upewnić, że będziecie słyszeć to, co mówię. No właśnie, witam Was serdecznie. Standardowo komentarze są do Waszej dyspozycji. Będę bardzo wdzięczny, jeśli włączycie się w dyskusję. Dzisiaj mam dla Was 4 nowości i jedną taką checklistę. I właśnie się przed chwilą zorientowałem, że pierwszy link w opisie do tego live'a jest błędny, w sensie powieliłem chyba z trzeciego newsa, niestety został jakoś omyłkowo wklejony w miejsce pierwszego, więc jeśli przeklikujecie się razem ze mną, no to musicie mi wybaczyć i ja zaraz jak tylko skończę ten program, to naprawię tą sytuację, podmienię ten link w opisie.
A tymczasem będziecie musieli się zdać na to, co będzie zaraz widać na moim ekranie. Widzę, że już są dwa komentarze i nawet jeden przed programem i to pół godziny, bo transmisja była zaplanowana. Wita się z nami Hop, cześć Krzysiu. Jeśli nie kojarzycie, no to Hop to jest właśnie kanał Krzysztofa, który przez wiele, wiele czasu, a nawet w sumie jeszcze przede mną prowadził ten program. Także cześć i serdecznie pozdrawiam. Emilia na LinkedInie pisze, że słychać, super, cześć Emilia. Okej, dobra, no to ja myślę, że mogę przejść w takim razie do omawiania tego, co na dzisiaj przygotowałem. I zaczniemy od automatycznych rozdziałów na YouTubie. Ten temat pojawił się w programie już dwa razy. Nawet ostatnio o nim mówiłem, ponieważ YouTube zmienił na przykład sposób wyświetlania tych właśnie automatycznych rozdziałów. To znaczy na urządzeniach mobilnych, jeśli klikniemy tytuł jednego z tych chapterów, to wyświetli się cała taka lista wraz z kadrami, z pierwszą klatką z każdego rozdziału. No, dla tych, którzy nie wiedzą, o co chodzi, no to takie bardzo szybkie przypomnienie. Chodzi o podział filmu na takie rozdziały, na części na podstawie listy czasowej, którą możemy dodać w opisie. Ona będzie wyglądać właśnie tak i wtedy film będzie podzielony na takie sekcje. Mówiłem już o tym jakiś czas temu, więc nie będę bardziej szczegółowo do tego wracał. Jest to dobre pod kątem SEO, zwłaszcza w języku angielskim. YouTube zwraca właśnie takie wyniki, nawet właśnie z środka jakiegoś filmu, jeśli on jest dobrze opisany właśnie ten chapter pod słowa kluczowe. No niestety, żeby coś takiego się w naszym filmie zadziało, to trzeba stworzyć właśnie specjalny opis. Dokładnie w opisie filmu dodać taką rozpiskę czasową, która zaczyna się od 000. Ojej, no właśnie. Jeśli tego nie zrobimy, no to to się nie stanie, ale właśnie do czasu. YouTube pewnie zdał sobie sprawę, że niewiele osób będzie na tyle <laughs> ambitnych, żeby takie rozpiski robić, więc zaczął testować automatyczny podział filmów na rozdziały. Będzie to stworzone za pomocą uczenia maszynowego, który to algorytm ma rozpoznawać tekst. To już się w zasadzie dzieje, bo na przykład mamy oczywiście opcję automatycznych napisów do filmu, także YouTube mniej lub bardziej dokładnie potrafi sobie zaczytać tekst z tego, co mówimy w filmie i na podstawie tego będzie dzielił ten film na rozdziały. To już jest bardziej zaawansowane, będzie musiał jakoś logicznie oddzielać pewne części, pewne powiedzmy akapity z tego tekstu, który sobie razem stworzy, od pozostałych, co wydaje się dosyć trudnym rozwiązaniem. Z drugiej strony technologia w dzisiejszych czasach stoi już na wysokim poziomie, więc pewnie po jakimś czasie to może być nawet całkiem dopracowane. Na pewno będzie to wygodne dla twórców, ponieważ nie będzie potrzeba poświęcać tyle czasu, żeby dobrze taki film na YouTube zoptymalizować. Póki co ta funkcja jest testowana na małej grupie twórców, których oczywiście nie znamy i możemy domyśleć się, że chodzi o osoby ze Stanów Zjednoczonych. Ja w każdym razie czekam, aż wejdzie to do Polski, nie ukrywam, zawsze to jest trochę odciążenie twórcy. Na Facebooku wita się z nami jeszcze w międzyczasie Patryk. Cześć Patryk, super, że oglądasz. A ja przejdę do drugiego newsa, tym razem dotyczącego Instagrama i zmian w obszarze Branded Content. Jest to funkcja promowania postów influencerów. Jeśli jako marka podejmujemy współpracę z jakimś twórcą, on może taki post oznaczyć właśnie jako sponsorowany przez daną markę. I wówczas marka poprzez swój menadżer kampanii będzie mogła taki post organiczny u influencera dopalić płatną promocją. Do tej pory właśnie działało to w takim schemacie, jak Wam powiedziałem, czyli twórca musiał opublikować no, post organicznie i dopiero marka mogła go dopalić. Natomiast teraz wchodzi taka zmiana, myślę, że mała, ale ucieszy wiele osób, które współpracują z influencerami, że ten post nie będzie musiał być wcześniej opublikowany organicznie. Będzie można no, go ustawić jako taki dark post. Oczywiście będzie to wyglądać tak samo jak wcześniej, czyli też to będzie post twórcy, będzie oznaczone tam współpraca z i dana marka, no i oczywiście będzie oznaczone, że jest to post sponsorowany, dopalony płatną promocją w tym sensie, nie? W każdym razie twórca nie będzie musiał go opublikować w swoim profilu, co myślę, że jest wygodne. Na przykład jeśli chcemy zrobić jakiś post ze zniżką i na przykład skierować go na konkretną grupę osób, na konkretny target, czego nie możemy sobie zagwarantować, jeśli ten post będzie opublikowany organicznie. W zasadzie jest to niemożliwe, no bo każdy wtedy może do niego dotrzeć. A po drugie, też będzie pewnie łatwiej się dogadać z danym twórcą. Na przykład nie będzie ten post musiał jakoś specjalnie pasować do jego feedu na Instagramie, bo będzie wyświetlany tylko jako reklama. No i oczywiście to wchodzi stopniowo, jeśli korzystacie z funkcji Branded Content, to sprawdźcie, czy macie już właśnie taką możliwość dopalenia nieopublikowanego posta jako dark posta. No i więcej szczegółów w linku w opisie. Ten link jest poprawny, także zachęcam do sprawdzenia.
Na LinkedInie wita się z nami jeszcze Marek. Dobry wieczór, Marku. A ja przejdę do trzeciego newsa, również dotyczącego Instagrama, który wprowadza coś, co znamy już w zasadzie z Messengera. I są to automatyczne odpowiedzi. Możemy w ramach naszej strony firmowej, naszego profilu firmowego zdefiniować pewne pytania, które użytkownik wchodzący w rozmowę z nami na czacie będzie mógł kliknąć w stronę, no tak jakby wiecie, podpowiedź wiadomości. Coś jak przyciski w bocie. Tak, on klika takie pytanie, ono się wysyła do firmy i automatyczna odpowiedź leci na to właśnie pytanie. Dostępne, tak jak mówiłem, w Messengerze wygląda to tak. Jeśli ktoś z tego nie korzystał, a chciałby, no to jak sobie wejdziecie tutaj właśnie w inbox, czy w skrzynkę odbiorczą, to na dole w tym panelu po lewej stronie są automatyczne odpowiedzi i tutaj można coś takiego skonfigurować. No natomiast na Instagramie póki co funkcja testowana i wygląda w taki sposób. To są screeny, które wypłynęły od jednego z użytkowników. Czyli taki tutaj pop-up zachęcający do ustawienia takich pytań i 4 takie pytania w ramach jednego profilu można ustawić i będą one dostępne oczywiście w DM-ach. To jest pewnie kolejny krok taki na płaszczyźnie łączenia czatu instagramowego i Messengera. Tak. No i przechodzimy do Twittera tym razem. Więc jeśli działacie na Twitterze, to na pewno Was ucieszy, że Twitter prawdopodobnie otworzy ponownie proces weryfikacji kont, czyli z powrotem będzie można ubiegać się o ten właśnie taki znaczek obok nazwy. Jest to pewnie spowodowane sytuacją, która ostatnio ma coraz, mam wrażenie, częstsze miejsce właśnie na Twitterze. Pewnie w kontekście też niedawnych wyborów prezydenckich w Stanach Zjednoczonych, ale też w Polsce kojarzę dosłownie z przeciągu ostatnich 2-3 tygodni kilka głośnych takich właśnie afer, gdzie ktoś strollował, zmienił sobie nazwę użytkownika, nie zmienił niku, a jakiś polityk mu odpowiedział i jeszcze bodajże pewna stacja telewizyjna pokazywała to jako też właśnie prawdziwe w ramach swojego wydania serwisu informacyjnego. No i Twitter tutaj dba o to, żeby jednak fake newsy nie szerzyły się na swojej platformie Więc posiadacze pewnych kont, zaraz do tego dojdziemy, jakich będą mogli ubiegać się o taką weryfikację i wtedy dostaną taki oto znaczek obok niku. Oczywiście tej nazwy wtedy nie będzie można zmieniać sobie co chwilę, bo stracimy, za każdym razem jak zmienicie nazwę, to stracicie właśnie ten znaczek. No i właśnie teraz tak, kto będzie mógł się o to ubiegać? Prawdopodobnie będzie to 6 grup. Instytucje rządowe, myślę, że oczywistość. Serwisy newsowe, serwisy rozrywkowe, sportowe, aktywiści, jacyś organizatorzy i inni wpływowi ludzie. I tutaj specjalnie pominąłem punkt drugi, który właśnie chcę podkreślić: firmy, marki i organizacje non-profit. Także jeśli macie profil firmowy, będzie można ubiegać się o taki znaczek autentyczności na Twitterze. Szczegóły, jak to, bo to już kiedyś było dostępne w zasadzie. I w 2021 prawdopodobnie Twitter przywróci właśnie ten formularz, w którym będzie można się o coś takiego ubiegać. Więcej szczegółów jest w linku, który znajduje się w opisie do tego live'a, niezależnie od tego, gdzie go oglądasz, bo transmitujemy na żywo na Facebooku, <laughs> przepraszam, musiałem się zastanowić, na Facebooku, na YouTubie i na LinkedInie. Także też niezależnie od tego, gdzie oglądasz, będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz jakąś reakcję. Czy to chociażby polubienie na YouTubie, czy właśnie reakcję na Facebooku albo na LinkedInie. Teraz to, co przygotowałem na koniec. Jeśli prowadzicie jakieś działania w ramach swojej strony, swojego bloga czy innego serwisu, no to może się przydać taka lista SEO, 50 rzeczy, o których warto pamiętać. Są to oczywiście takie podstawowe rzeczy, więc jeśli macie bardziej do czynienia z SEO, to prawdopodobnie nie znajdziecie nic tutaj, o czym byście nie wiedzieli, chociaż zawsze warto sprawdzać swoją wiedzę, podważać i na każdym kroku właśnie weryfikować chociażby taką checklistą, sprawdzić, czy w każdym obszarze podziałaliśmy. Jak widzicie, jest to podzielone na takie obszary tematyczne, kategorie pewne, a na końcu jest trochę linków, które odsyłają Was do artykułów, gdzie możecie pogłębić swoją wiedzę właśnie w tych konkretnych obszarach optymalizacji treści pod wyszukiwarki. Także zachęcam do sprawdzenia tej listy. I oczywiście standardowo przypominam, o chwila, jest komentarz. Artur pisze, to trzeba działać z weryfikacją ZHP na Twitterze. Tak, ZHP jako organizacja non-profit na pewno wpada w tą kategorię, także jeśli tylko Twitter umożliwi, bo to na razie przypominam, oni sami napisali, że się zastanawiają nad tym, czy to uruchomić. Na razie pewnie chcą zebrać taki feedback z rynku, co ludzie na ten temat myślą, ale aczkolwiek biorąc pod uwagę to, co się dzieje na świecie, na Twitterze, myślę, że to się stanie i taki proces weryfikacji będzie.
Standardowo przypominam o tym, że mamy magazyn, który możecie zamawiać w wersji drukowanej, także kupić sobie wersję elektroniczną. Najlepiej w formie prenumeraty, która jest teraz w obniżonej cenie, a niedługo wychodzi nowy numer. Nie mogę dokładnie powiedzieć kiedy, ale niedługo i na pewno przed świętami. Więc warto prenumeratę sobie kupić, to na przykład teraz Wam wyślemy ten poprzedni numer, żebyście sobie doczytali, a przed świętami przyjdzie jeszcze najnowszy egzemplarz. No i przypominam też, że mamy szkolenia online. Niestety obostrzenia nie pozwalają za bardzo na organizację eventów stacjonarnie póki co, dlatego widzimy się online i właśnie taka grudniowa edycja teraz niedługo się zaczyna. Cała rozpiska jest na dole strony, o tutaj. A szczegóły wszystkich wydarzeń, wszystkich szkoleń tutaj jak sobie klikniecie więcej, albo no właśnie tutaj na liście możecie też zobaczyć, kto je prowadzi. Okej. To by było na tyle dzisiaj. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, że jestem w bluzie, a nie w koszuli, tak jak zawsze, ale jest to bluza firmowa, także no, wiecie, to tak już półformalnie, nie? Dziękuję wszystkim za oglądanie, dziękuję za obecność i widzimy się za tydzień w poniedziałek. O, chwilkę, jeszcze widzę pytanie. Margaret pyta, masz prenumeratę elektroniczną, nie wiem, gdzie jest do niej dostęp. Z tego co wiem, na maila powinnaś dostać takie dane do logowania. Jeśli nie dostałaś, to sprawdź spam, a jeśli tam tego nie będzie, no to polecam skontaktować się mailowo, najlepiej ze Sprawnym Marketingiem, myślę, albo napisać do nas przez Facebooka. Na pewno ktoś odpowie. Dobra. Dziękuję dzisiaj Wam za obecność. Przypominam jeszcze o zostawieniu jakiejś reakcji, może nawet udostępnieniu tego programu, jeśli uważaliście, że jest on wartościowy i chcecie się nim podzielić z innymi. Do zobaczenia za tydzień w poniedziałek o 19:00.